Dzień dobry, witam Was w nowym roku. Pierwszy film w dwa tysiące dwudziestym trzecim tutaj na moim kanale, a my sobie troszkę wrócimy do poprzedniego, dlatego że dzisiaj, y, opowiem Wam co nieco o wszystkich książkach, które udało mi się przeczytać w... Znaczy, no nie w całym dwudzie-, dwa tysiące dwudziestym drugim, ale pod koniec, czyli od ostatniego zestawienia tutaj na kanale, przeczytałam tyle. Jest ich trochę sporo i jak to bywa, im dalej w las, tym się mniej <laughs> pamięta, dlatego trochę żałuję, że nie nagrałam tego zestawienia wcześniej, dlatego że są tutaj książki, które naprawdę już dosyć trochę temu <laughs> przeczytałam i ciężko mi będzie dokładnie je opowiedzieć, ale, yy, no, myślę, że jakoś to pójdzie, będzie to bardziej takie zestawienie luźne, bez jakichś większych, ambitniejszych recenzji. Po prostu powiem Wam, co mi się podobało, a co mi się mniej podobało. Bez przedłużania zaczynamy, bo trochę tych książek jest. Pierwsza z nich, i to jest właśnie ten przykład książki, yy, której tak nie do końca pamiętam, chociaż jak sobie przeczytałam tutaj z tyłu opis, no to już wiem mniej więcej, o czym była. Jest to bardziej taki kryminał, thriller, mm, coś bardziej, powiedzmy, poważniejszego niż jakiś romans i tak dalej, chociaż tutaj oczywiście też się wplatają, em, romantyczne chwile, jak to w każdym nawet kryminale. W każdym razie książka, e, autora Harl-, Harlan Coben. E, ja go pierwszy raz miałam w swoich <laughs> rękach i mimo tego, że naprawdę książka mi się fajnie czytało, to jakoś nie do końca przemówił do mnie ten autor. Nie wiem dlaczego, ale z tego co pamiętam właśnie, to stwierdziłam, że okej, fajna książka, jakby w porządku mi się ją czytało, w miarę szybko i była powiedzmy gdzieś tam wciągająca. Natomiast na dłuższą metę, mm, nie wiem, nie wiem co w niej takiego było, że nie przyciągnęła mnie na dłużej, na takiej zasadzie, że chciałabym sięgnąć znowu po tego autora, tak jak było na przykład w przypadku Mroza. Mroza. E, Także ta książka, generalnie pozytywna opinia z mojej strony, płynie do Was, dlatego że czytało mi się ją dobrze, em, więc jakby plusy są. Em, no jedyny minus taki, że no nie wiem, jakoś tak takie neutralne uczucie mam co do tej książki. Po prostu przeczytałam ją, odkładam ją na półkę i tyle. I, i to jest koniec przygody z tym autorem. Kolejna książka, Efekt Pandy. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podobała. To jest, e, taka komedia kryminalna i właśnie powiem Wam, przez to, że tam były wplatane takie zdania, słowa, no właśnie wzięte z komedii, to momentami miałam tak, że jak czytałam tę książkę, to się uśmiechałam pod nosem albo nawet parsknęłam śmiechem. E, bywało i tak. E, szybko czytająca się, luźna opowieść, to nie jest żaden taki kryminał, że trzeba się, wiecie, bardzo skupiać na nim, nie. Opowiada on o wyjeździe czterech chyba kobiet albo trzech, już teraz nie wiem, słuchajcie. W każdym razie wyjeżdżają sobie w góry na taki weekend, spa, odpoczynku, z dala od facetów i tak dalej. No i tam są przygody właśnie bardziej kryminalne, ale właśnie przez tą całą zagadkę kryminalną przeplatają się bardzo pozytywne, trochę świąteczno-zimowe aspekty i mam wrażenie, że ta książka naprawdę była idealną pozycją w czasie grudnia do przeczytania, czy nawet teraz, w trakcie właśnie takiej zimy, bo gdzieś tam właśnie ta zima była przeplatana, gdzieś tam jakiś kominek w tle i tak dalej. Naprawdę super mi się ją czytało. No i ten humor, przynajmniej jednej z bohaterek, super, super. I tam jeszcze był wplatany trochę język chyba francuski, z tego co pamiętam, bo jedna przyjechała z Francji i trochę też tak właśnie przeplatała ten francuski. Reasumując, serdecznie Wam polecam tę książkę i chciałabym nawet sięgnąć po kolejną pozycję tej autorki, Marta Kisiel, Efekt Pandy. Nie wiem w sumie dlaczego Efekt Pandy, ale książka naprawdę, naprawdę super, polecam Wam. Nawet sami widzicie, że pojawia mi się uśmiech na samą myśl o tej książce, dlatego że był tam humor, był tam humor i świetnie się ją czytało. Kolejna pozycja, którą przeczytałam, Mózg i serce, magiczny duet, prawdziwa historia neurochirurga, który odkrył tajemnicę ludzkiego umysłu i sekrety serca. I patrząc na okładkę, ja myślałam, że to będzie coś bardziej naukowego, takiego, wiecie, że tutaj będzie dużo jakichś anegdot z życia neurochirurga jako lekarza i trochę było przeplatanych jakichś historii, ale naprawdę bardzo, bardzo mała cząstka, gdzieś z pięć procent może tych historii z stołu chirurgicznego, że tak powiem. Natomiast cała książka opisuje historię tego bohatera, którym jest również autor. Jest to właśnie prawdziwa historia neurochirurga i nie chcąc tutaj zepsuć tej opinii, mojej recenzji, pozwolę sobie przeczytać to, co jest z tyłu napisane, dlatego że to idealnie opisuje to, co się znajduje w książce, więc cytuję, uwaga. James Doty urodził się w Lancaster, w, Lance, w Lanchester? Nie wiem, jak to się czyta. Małym mieście w Kalifornii w ubogiej rodzinie. Ojciec był alkoholikiem, matka chorowała na przewlekłą depresję. Przyszłość dwunastoletniego Jamesa malowała się w czarnych barwach. Podczas wakacji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku nagle wszystko się zmieniło, gdy przypadkiem wstąpił do sklepu z rekwizytami iluzjonistycznymi. Poznał tam Ruth, która przekazała mu magiczną umiejętność. Nauczyła go radzić sobie z cierpieniem, określać swoje pragnienia i dążyć do ich spełnienia.
James Doty w swojej książce, będącej po części zapisem jego wspomnień, a po części zbiorem informacji na temat odkryć naukowych w dziedzinie neuroplastyczności, uświadamia nam, że w każdym z nas istnieje takie miejsce spokoju i piękna i można zaglądać do niego zawsze, gdy czuje się taką potrzebę. Wystarczy tylko, tak jak Doty, otworzyć drzwi i wejść do środka. I to jest po części właśnie tak, tak psychologiczna, biograficzno-naukowa książka, która nie jest nudną biograficzną książką. Ja nie lubię autobiografii, szczerze powiedziawszy. Um, ale jeżeli chodzi o jakieś takie naukowe, medyczne kwestie, to lubię czytać książki na ten temat. I tutaj trochę powiem Wam, że byłam sceptycznie na początku nastawiona do tej książki, bo jeżeli, jak się dowiedziałam, że ta książka ma być o życiu lekarza, ale nie na zasadzie, że będzie on opisywał swoje um, przygody, wiecie, w szpitalu, czy w przychodni, czy na sali operacyjnej, tylko będzie opisywał też swoje dzieciństwo, jak to było, jak to się stało, że on wyszedł z takiej patoli, potocznie mówiąc, i wyszedł na ludzi i tak dalej. To byłam taka zniesma- zniesmaczona, byłam taka trochę, wiecie, mm, zrezygnowana, bo ja nie lubię tego typu książek, ale czytałam tę książkę i ona jest na, tak napisana, że można by było ją uznać trochę za fikcję, że wcale to nie jest tak napompowane takim prawdziwym życiem, tylko to prawdziwe życie bohatera, autora, lekarza jest opisane w taki naprawdę książkowy, e, powieściowy sposób, w takim stylu właśnie jakby to było zwykłe opowiadanie, jakby to była jakaś powieść um, trochę psychologiczno-sensacyjna, obyczajowa i tak dalej. Także naprawdę Wam polecam, ciekawa pozycja, bardziej z tych ambitnych yy, i myślę, że na pewno się nie zawiedziecie, więc tutaj moja polecajka również leci do Was jak najbardziej na plus. Wysoko wrażliwi. Jak funkcjonować w świecie, który nas przytłacza? Powiem Wam tak, ta książka to mam wrażenie, że jest taka Biblia wysoko wrażliwych, dla wysoko wrażliwych. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, ona tutaj ma chyba wszystkie informacje bardziej takie naukowo skonstruowane, który powinien, o których powinien wiedzieć właśnie wysoko wrażliwy i nie tylko, bo nawet na początku um, autorka opowiada o tym, że, e, że ta książka może być też świetnym podarunkiem dla osoby, która żyje z wysoko wrażliwą osobą, bo jest tutaj też napisane, jak, jak, jak sobie z tym radzić, jak mm, czytać niektóre sygnały od wysoko wrażliwych i tak dalej. Ale właśnie Biblia, ona, ta książka ma naprawdę, ona jest przesycona informacjami. Jej się nie da przeczytać za jednym tchem. Jej się nie da przeczytać w tydzień. Ja, słuchajcie, nad nią trochę się już męczyłam, bo przez to, że ona ma naprawdę bardzo dużo informacji, bardzo dużo informacji. To jest tak jakby taka książka do nauki dla psychologów, o, mo-, mogłabym nawet tak ją określić. E, to, to, to się nie dało jej przeczytać od tak. Wiecie, to nie jest taka luźna, żeby sobie siąść i, i porelaksować się. To jest raczej ta książka z tych mm, bardziej takich, że czytacie sobie dziesięć kartek i musicie trochę odsunąć tę książkę na bok i dopiero wrócić za, za jakiś czas. Niemniej jednak polecam, natomiast musicie się tutaj uzbroić w cierpliwość, musicie się nastawić na to, że mm, będzie ona trochę już pod koniec taka męcząca. Dla mnie była. I ja pod koniec, nie będę ukrywać, trochę pominęłam treści, bo nie wszystkie mnie interesowały. Tam było trochę też o antydepresantach, o lekach, to, to akurat przeczytałam, bo to mnie gdzieś tam in, ym, interesowało, ale trochę się zawiodłam na tym rozdziale, dlatego że mm, no, znam wiele ludzi, którym te leki pomogły i jakby bez nich nie, nie wyobrażają sobie życia. I nie jest to kwestia placebo, a tutaj autorka trochę je kwestionuje, że one są uzależniające, że one wcale nie mają wpływu. Nie podobało mi się, nie podobał mi się ten rozdział, więc trochę tak się zniesmaczyłam na sam koniec. Tutaj też jest rozdział o duchowości, więc to tak też mnie średnio interesowało. W każdym razie, mimo tych, mimo tego, tej końcówki, to uważam, że książka jest dobra i, i warta przeczytania przez osoby, które są wysoko wrażliwe. Poznacie bardzo dużo takiej, mm, tych treści od strony neurologii e, też i takiej psychologii, a nie tylko tego gdzieś tam, co, co się zauważyło, jakie są tam zachowania, przykłady i tak dalej. Naprawdę znajdziecie tutaj wszystko. Już nie przedłużam, bo może nie wszystkich ciekawi ta treść, ta tematyka, dlatego pozostawiam Wam tutaj pozytywną opinię, ale uzbrojcie się w cierpliwość, to na pewno. Przechodzimy do takich teraz bardziej luźniejszych, odprężających, relaksujących książek, pozycji i pierwsza z nich to jest Przytulajka. E, powiem Wam tak, to jest naprawdę tak luźna opowieść, że mogłyby ją czytać dzieci. E, I ja nie, nie tyle, że ja żałuję, że sięgnęłam po tę książkę, bo ja nigdy nie żałuję, że przeczytałam jakąś książkę. To jest naprawdę w moim świecie dosyć duże osiągnięcie, więc jestem, cieszę się, że przeczytałam tę książkę. O czym ona jest? Ona ma dosłownie, nie wiem, chyba siedemnaście albo trzynaście, teraz już nie wiem, w każdym razie kilkanaście opowieści, takich krótszych, to są podzielone po prostu opowieści na rozdziały. Każdy rozdział opowiada w ogóle o innych bohaterach, o innym, wiecie, mieście. To jest w ogóle są niepołączone te rozdziały ze sobą, bohaterowie nie są połączeni ze sobą. I w każdym rozdziale, w każdej opowiadance występuje zwierzę. Różne. Jest to czasami pies, kot, ptak. Tam chyba były jeszcze jakieś, nie wiem, czy myszki, czy chomiczki, jak, jakieś takie, wiecie, naprawdę różne, różne, różne zwierzęta i oczywiście te zwierzęta gdzieś tam mają wpływ na to, że, że ci ludzie się zmieniają, że się łączą, schodzą, albo rozwiązują jakieś konflikty, albo coś. No generalnie książka przesycona pozytywnym w ogóle vibe'em i w, na, w normalnym świecie, w rzeczywistości czasami jest to takie nierealne, że to jest taka fikcja, fikcja, ale pozytywna, że tak powinno być. Niestety nie zawsze tak jest. Jak ja ją czytałam, to miałam takie, a kurczę, no to trochę już, wiecie, przesłodzone to jest, takie przeciągnięte na tą pozytywną stronę, ale mimo tego fajnie się czyta, fajnie się jest zatopić w tym świecie, gdzie jest wszystko takie idealne, wszystko się tak składa tak, jak się powinno złożyć, wiecie, bez żadnych przeszkód. Naprawdę pozytywna, pozytywna książka, czyta się ją bardzo szybko, język jest naprawdę prosty, taki łatwy. Naprawdę, ona jest taka relaksująca, możecie ją chwycić i czytać sobie ją wieczorami i, i, i po prostu odpoczywacie przy tym, nie musicie się tak bardzo skupiać, bo, bo te opowiadania są po prostu proste. Kolejna książka Paulo Coelho, Być jak płynąca rzeka. I powiem Wam tak, sięgnęłam po nią, nie wiem dlaczego, kupiłam ją chyba na Vinted, więc możliwe, że to było tak, że wzięłam ją, dorzuciłam do zestawu, żeby po prostu było więcej książek, żeby mi się bardziej opłacało i tak dalej. Ale przeczytałam ją i wcale się nie zawiodłam, bo pier- po pierwsze znowu myślałam, że to będzie jakaś autobiografia, że tutaj będzie dużo takich, wiecie, z jego życia na zasadzie mm, kiedy się urodziłem, jaką szkołę skończyłem i tak dalej. Ja, ja tego naprawdę nie lubię, ja nie lubię autobiografii. W każdym razie nic bardziej mylnego, bowiem ta książka, na łamach tej książki znajdziemy różne anegdotki, różne e, historie, opowiadania, mamy tutaj rozważania estetyczne, obserwacje natury ludzkiej, twórczość czysto literacka, opowiadania o zwykłej codzienności. E, Mamy tutaj też sporo takich felietonów, które były napisane przez autora do różnych gazet, na strony internetowe i tak dalej. One są tutaj też zawarte, tak jakby zebrane w jeden zbiór. Z racji tego, że no jak wiadomo, autor żył trochę już we wcześniejszych czasach, no to mamy też tutaj trochę o religii, o, o wierze, o modlitwach i tak dalej, ale nie jest to na tyle, wiecie, tak przesycone mocno, że aż zniechęca, nie, nic, nic w tym stylu. Bardzo krótkie rozdziały i naprawdę takie Mm, czasami nawet można było się zaśmiać pod nosem, bo jednak y, poczucie humoru autora jest też zawarte w tej książ- w tej książce, więc to jest tak właśnie takie, takie felietony. Jeżeli lubicie um, czytać takie felietony, które gdzieś tam są takim sarkazmem, wiecie, dosypany tam jest sarkazm, poczucie humoru, lekkie pióro, lekki język, to, to jak najbardziej ta książka jest naprawdę w porządku. Nie żałuję, że jej przeczytałam ym, i, i no, polecam, po prostu polecam. Zastanawiałam się, czy w tym zestawieniu umieszczać książki zimowe, świąteczne, bowiem no już nikt raczej teraz się na nie nie zdecyduje, ale stwierdziłam, że skoro one zostały przeze mnie przeczytane, to tak na szybko Wam w skrócie opowiem, o czym były. O tej już Wam chyba opowiadałam trochę na kanale, to jest Wypożyczalnia Świętych Mikołajów. Luźna opowieść, zresztą ta również, to jest Święta do wynajęcia. Obie książki niby są świąteczne, ale powiem Wam, że jakoś w tym roku mam wrażenie, że wydawnictwo Czwarta Strona e, trochę jakby odjęła tych świąt w tych książkach. Mam wrażenie, że one są bardziej takie, e, no nawet nie zimowe, ale brakowało mi tutaj tego takiego przesytu świątecznego. Ja po to sięgam po świąteczne książki, żeby tak, tak po prostu aż się przelewało tymi świętami, a tutaj tego nie było. W każdym razie obie książki bardzo przyjemnie się czytało, są luźne, ym, szybko się je czyta, też są relaksujące, bez żadnych tam jakichś, wiecie, kryminalnych wstawek, yy, raczej pozytywne, więc polecam. Ale jeżeli szukacie czegoś takiego naprawdę mocno świątecznego, ja takie miałam książki, słuchajcie, miałam w zeszłych latach, czytałam takie, że, że po prostu każdą kartką wylatywały pierogi, barszcz i, i choinki. Tutaj tego nie ma. Więc może niektórzy tego szukają, żeby nie było aż tak mocno tymi świętami to wszystko nakrapione. Ym, no, także takie dwie pozycje przeczytałam. Jak najbardziej polecam, są w porządku, ym, więc możecie sobie zapisać na listę na następny, no nie na następny rok, na ten rok, na te święta w tym roku. Bo jakby nie było, no to za dwanaście miesięcy, no to, to już będziemy po, więc za jedenaście miesięcy można będzie czytać znowu świąteczne książki. Dziękuję Wam bardzo za to zestawienie. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jakie książki przeczytaliście w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jakie książki macie w planach przeczytać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I jeżeli chcecie wziąć udział w takim e, challenge'u, w takim wyzwaniu powiedzmy, to zachęcam. Ja sobie postanowiłam na ten rok przeczytać trzydzieści książek.
E, co nie jest jakoś super dużo, bo wiem, że mnóstwo osób czyta znacznie więcej, aż nawet pod sto podchodzi pozycji rocznie. Natomiast dla mnie te trzydzieści książek to naprawdę jest sporo. E, chciałabym czytać więcej, ale też bez przesady, mam też inne rzeczy do zrobienia, y, i nie chcę tak się forsować, żeby, że muszę, muszę, muszę przeczytać, bo mam też inne hobby i chcę poświęcić też czas czemuś innemu. W każdym razie trzydzieści książek, mam nadzieję, że uda mi się przeczytać w tym roku. Jeżeli chcecie dołączyć, to zapraszam na Instagrama, bo tam aktualizuję na bieżąco, co mi się udało przeczytać, e, co aktualnie czytam, co będę czytać. No i tutaj oczywiście też się będą pojawiać takie zestawienia jak to. Więc już niedługo, bo przeczytałam, no, na razie jedną, ale idę do przodu i, i będziemy sobie, e, recenzować kolejne pozycje już niedługo. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego na nowy rok i widzimy się już niedługo we vlogu.